Witam Państwa serdecznie w najnowszym wydaniu Info Dnia. Dzisiaj mamy 14 dzień marca. Zapraszam, Karolina Kletkiewicz. A w dzisiejszym wydaniu Info Dnia przedszkolne idy matematyczne, koncert charytatywny dla Kuby, ogród zmysłów dla małych odkrywców, kino kultura wyjątkowo w sobotę, Ośrodek Pomocy Społecznej poszukuje wolontariusza do świetlicy środowiskowej. Dzisiaj mamy 14 dzień marca, a to oznacza, że jest Międzynarodowy Dzień Pi i z tej okazji właśnie odbyła się Międzyzerówkowa Olimpiada Matematyczna Pimpuś w Soleckim Centrum Kultury. Pierwsze miejsce w rywalizacji zajęła Ochronka, drugie miejsce Przedszkole Publiczne Dinuś, trzecie miejsce Przedszkole Publiczne nr 1 Promyczek i czwarte miejsce Zeróweczka z Jedyneczki. Gratulujemy wszystkim uczestnikom i zwycięzcom.
I dzisiaj jest święto matematyki i to jest dzień, dzięki któremu możemy się tutaj spotkać. I najpierw sprawdzałem obecność, a teraz powitam wszystkich bardzo serdecznie. Cieszę się, że możemy razem ten dzień tutaj świętować. I życzę wszystkim przede wszystkim wspaniałej zabawy, bo matematyka, jak jest zabawą, to nas i uczy, i bawi, więc oby ten dzień tak wyglądał.
Serdecznie witamy
Tak. Zwłaszcza, że opiekunowie i zawodnicy.
Samochodów. Ile jest razem wszystkich kół w zaparkowanych samochodach?
Gramy dalej, to jest dopiero szóste pytanie, jeszcze 5. Kibice.
Koncert charytatywny dla Kuby. Chcielibyśmy zachęcić Państwa do udziału w koncercie charytatywnym mającym na celu wsparcie leczenia Jakuba Jelita Rydla, który odbędzie się 13 kwietnia w Soleckim Centrum Kultury. Organizatorem koncertu jest Stowarzyszenie Rozwoju Solca Kujawskiego, Szkoła Podstawowa nr 4 w Solcu Kujawskim oraz Soleckie Centrum Kultury. Ogród Zmysłów dla małych odkrywców. Ochronka Zgromadzenia Sióstr Służebniczek w Solcu Kujawskim realizuje projekt Ogród Zmysłów dla małych odkrywców. Inicjatywa ta obejmuje stworzenie ścieżki edukacyjnej z tunelami zapachowymi oraz roślinami aromatycznymi, mającymi na celu rozwijanie wrażeń sensorycznych dzieci. Założony ogród zostanie dostosowany dla motyli i innych owadów, co wspiera ochronę środowiska. Projekt przewiduje również bezpośredni udział dzieci w pracach ogrodowych, takich jak sadzenie roślin, ich pielęgnacja oraz obserwację zmienności przyrody. Przekształcony przedszkolny ogród zostanie również wyposażony w stoliki edukacyjne i uatrakcyjniony miejscem do pikników dla dzieci i ich rodzin. Czekamy zatem na realizację. Kinokultura odbędzie się wyjątkowo w tym tygodniu w sobotę, 16 marca, a na godzinę 17 serdecznie zapraszamy na film familijny pod tytułem Dzika Banda.
Crois pas à leur projet, un groupe de 4 se forme, 4 mecs sous tension pour définir un plan et passer à l'action. C'est clair pour eux, pour que la rivière redevienne sublime. Pas le choix, maudite usine, il faut qu'on te supprime. Un nombre pair quand on vote c'est grave chaud. 2 contre 2 on peut pas lancer l'assaut. Dans une routine on commence à se lasser. Un cinquième membre pour nous départager, c'est ce qu'il nous faut. Ma petite bande, mes frères, mon gang. On partage, on s'entraide, on traîne ensemble. On gagne, on perd, on se perd ensemble.
Natomiast o godzinie 19 odbędzie się komedia obyczajowa pod tytułem Sami Swoi. Serdecznie Państwa zapraszamy.
Od takiego.
Daję.
Ty do wielkich rzeczy narodzony.
Tobie trzeba żonę znaleźć.
A to ja już znalazł.
Ale ty nic nie mówił, że ja się tobie podobam.
Jak nie mówił, jak mówił.
Nechajka same miód, ale Mania bogata.
Toż ona sucha jak wierzba.
Ale u jej ojca dwa konie jak te smoki.
Jak chcesz, to bierz.
Amen!
Amen.
Nie ten wygrywa, co chce cudzy los poprawić, ale ten, co swój umie wybrać.
Ty nas wszystkich wytracisz.
Toż ty nie wybierasz czasu, kiedy żyjesz, ale możesz wybrać, jak żyjesz.
Ośrodek Pomocy Społecznej poszukuje wolontariusza do świetlicy środowiskowej działającej przy Miejsko-Gminnym Ośrodku Pomocy Społecznej, który pomoże dzieciom w nauce języka angielskiego. Zainteresowane osoby prosimy o kontakt telefoniczny z koordynatorem wolontariatu, panią Agnieszką Kotkowską, numer telefonu 660 470 902. I na koniec pogoda. Piątek zapowiada się pochmurny, natomiast ciepły. 13 stopni Celsjusza, szansa opadów zerowa, wilgotność 67%, a wiatr na poziomie 18 km na godzinę. Dziękuję Państwu, że byliście dzisiaj razem ze mną. Życzę miłego i spokojnego wieczoru. Karolina Kletkiewicz.